Witam wszystkich na kolejnym odcinku Porad z Fizjoterapii kanału do rehabilitacji kropka p l. Z powodu tego, że bardzo trudno dostać się do fizjoterapeuty, a tym bardziej otrzymać wizytę domową fizjoterapeutyczną, chcę Wam dzisiaj pokazać, jak powinno się ćwiczyć kończynę dolną z osobą, którą macie w domu leżącą, czy to po wylewie, czy po urazach ortopedycznych na stawie biodrowym, kolanowym, czy też stawie skokowym. Zapraszam. Ok, na początek dwie ważne uwagi. Po pierwsze ustawienie łóżka, tak aby Wam było wygodniej wykonywać ćwiczenia, bo to jeśli Was nic nie będzie boleć, to będziecie mogli się skupić na bezpiecznych ćwiczeniach osoby chorej. Jeśli Was będzie boleć kręgosłup, z tych ćwiczeń nic nie będzie. To jest jedna rzecz. Druga rzecz to ustawienie stóp. Stopy ustawiamy w kierunku łóżka albo w ten sposób, albo w ten sposób w kierunku ruchu. To na początek. I teraz jak wykonujemy ruch? Bierzemy sobie jedną rękę pod piętę, drugą pod kolano. Unosząc w ten sposób, tu podrobimy podcinkę dłonią, prowadzimy ruch zgięcia w stawie biodrowym, w stawie kolanowym, a przed ramieniem, jak zrobię ten ruch, doprowadzę do rozciągania łydki z jednoczesnym zgięciem grzbietowym stawu skokowego. Prowadzę do odczucia napięcia, takiego trzymania i powolutku prostujemy, kończąc w ten sposób. Czyli robimy przeciwstawne kierunki zgięcia i wyprostu w trzech stawach. Biodro pracuje, kolano i staw skokowy. I wyprost. Powolutku i w ten sposób. To są ćwiczenia, kiedy na przykład pacjent nic nie jest w stanie zrobić, ale jeśli jest coś w stanie zrobić, to wtedy prosimy, aby zaczął ruch, wykonuj zgięcie, a my mu pomagamy wtedy, kiedy już nie ma siły wykonać dalszy ruch. No to to będą tak zwane ćwiczenia yy, wspomagane. Ok, na bazie tego ćwiczenia, czyli znowu ręka pod piętę, druga ręka pod kolano, zginamy, tak? Czyli teraz chodzi mi o to, że odwodzić sobie troszeczkę tą nogę na bok i robimy taki ruch, jakbyśmy kolanem chcieli pojechać w kierunku przeciwległego barku, czyli tak, oczywiście z zachowaniem znowu zgięcia grzbietowego stopy, a jak będziemy prostować, to też lekkim odwodzeniem. I znowu w ten sposób. Czyli jeszcze raz, podpięte, pod kolano i kieruję teraz kolano do przeciwległego barku, na tyle, na ile mogę. No i później znowu prostuję, naciągam Także mamy tak jakby dwa kierunki. Jedno to jest kolano do tego samego barku, a drugie kolano do przeciwległego barku. Trzecią taką formą troszeczkę rozruszania stawu biodrowego, bo tam są największe grupy mięśniowe, to jest opcja takiego ćwiczenia, że w ten sposób kładę dłoń na kolano lekko zgięte, jak już mogę, i przykładam go, kładę tak pachę drugą ręką i leciutko jakbym wbijał tą nogę w to udo w dół. To jest bardzo fajne ćwiczenie na rozluźnienie stawu biodrowego. Z jednoczesnym mamy zgięciem w stawie kolanowym, czyli rozciągam mięsień czworogłowy. I kilka takich ruchów w dół mobilizujących staw biodrowy. Wyprost i odpoczynek. To są takie bardzo proste ćwiczenia. Jedne aktywizują trzy stawy kończyny dolnej w jednym ruchu. Drugi to jest mobilizujący staw biodrowy. Z nim trzeba troszeczkę uważać, wyłapać, o co chodzi, delikatnie pachą naciskać dłoń, a dłoń uciśnie na kolano i pójdzie ruch w dół. Z tym, że tutaj mówię jeszcze raz, to trzeba wyczuć delikatnie i to się stosuje troszeczkę później, jeśli byśmy mieli osoby po endoprotezie stawu biodrowego. Jeśli mamy wylew lub problemy z kolanem czy stawem skokowym, to jak najbardziej można to wykonywać, ponieważ tu znajdują się największe mięśnie kończyny dolnej, no i je trzeba jak najczęściej i jak najwięcej nad nimi pracować, aby uaktywnić całą, całą nogę. Pamiętajcie, że to wszystko pracuje w jednym łańcuchu biokinetycznym i nie ma znaczenia, czy macie problem ze stawem skokowym, kolanem czy biodrem lub przy wylewie wszystko. Tymi ruchami załatwiamy sprawę i zawsze należy w ten sposób to ćwiczyć. Czyli ćwiczymy wszystkie stawy kończyny dolnej, a nie tylko ten, który był po urazie i tak dalej, ponieważ sami zobaczycie, że czy to gipsy, czy jakiekolwiek leżenia w domu i tak dalej, momentalnie powodują, że ruchomość stawów innych, nieobjętych urazem, tak samo coraz bardziej jest ograniczana. Więc warto właśnie w ten sposób ćwiczyć. To są takie najprostsze dwa chwyty, które możecie sami w domu zrobić z osobą leżącą. Resztę oczywiście najlepiej po instruktażu z fizjoterapeutą.
No to tyle co ode mnie, a na koniec taka rada, że pomimo, że się trudno dostać do tego fizjoterapeuty, to jednak powinniście znaleźć, w jakiś sposób do niego dotrzeć, zaprosić do domu, chociaż na jedną wizytę, nawet prywatną, z prośbą, aby pokazał Wam instruktaż, jak ćwiczyć, jak złapać chwyt, na co zwrócić uwagę i czego oczekiwać w trakcie, w trakcie ćwiczeń, bo to na pewno się przyda i dla Was będziecie spokojniejsi, mniej się bali, a jednak pacjent leżący jakąś tam rehabilitację będzie miał. Dzięki i do następnego razu. Hej!